W trójkącie prostokątnym dwa dłuższe boki mają długości pierwiastek z pięciu i trzy. My musimy obliczyć obwód tego trójkąta. Czyli standardowo zaczynamy od narysowania rysunku. Rysujemy nasz trójkąt prostokątny i podpisujemy znane boki. Na początku musimy ustalić, co jest większe, pierwiastek z pięciu czy trzy, żeby wybrać, który z odcinków ma być przeciwprostokątną, to znaczy jaką wartością raczej podpisać naszą przeciwprostokątną, czy pierwiastek z pięciu czy trzy. No ale oczywiście trójka jest liczbą większą, czyli podpisujemy, że przeciwprostokątna ma długość trzy, a drugi co do wielkości odcinek ma długość pierwiastek z pięciu. No i żebyśmy mogli obliczyć obwód tego całego trójkąta prostokątnego, no to musimy znać jeszcze długość trzeciego odcinka, oznaczmy go sobie niewiadomą x. A długość odcinka x oczywiście możemy policzyć, korzystając z twierdzenia Pitagorasa, czyli zapiszmy, że ta przyprostokątna podniesiona do kwadratu plus druga przyprostokątna podniesiona do kwadratu, czyli pierwiastek z pięciu podniesiony do kwadratu, ma być równe przeciwprostokątnej podniesionej do kwadratu, czyli trzy kwadrat. Rozwiązujemy teraz to równanie z x. Mamy x kwadrat plus pięć równa się dziewięć, czyli x kwadrat równa się dziewięć minus pięć, czyli cztery. Zatem długość trzeciego, najkrótszego boku tego trójkąta prostokątnego jest równa dwa. No i teraz możemy już bez problemu policzyć obwód całego trójkąta, sumując po prostu trzy jego boki, czyli dwa plus trzy plus pierwiastek z pięciu, to się równa dwa plus trzy, czyli pięć, plus jeszcze pierwiastek z pięciu i mamy gotowy obwód, czyli zaznaczamy odpowiedź A.